Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak zwiedzić Rzym w 3 dni na własną rękę. Nasz mały poradnik to plan zwiedzania, w którym dowiecie się, gdzie pójść na tanie jedzenie, co warto zjeść, jaką restaurację wybrać, jak ogarnąć transport z lotniska, metro i nocleg. Oczywiście pokażemy Wam najciekawsze miejsca tego pięknego miasta, jakim jest Rzym. Ceny to nieodłączny element naszych filmów, więc zobaczycie pełne koszta wycieczki na weekend. Watykan, zabytki, najciekawsze miejsca na zachód słońca, to wszystko zobaczycie w dzisiejszym odcinku.
Zaczynamy!
Zaczynamy!
Zanim zaczniemy mówić o kosztach, to musicie pamiętać, że każdy nasz odcinek z Rzymu to tak naprawdę jednodniowy mały przewodnik, jak zaplanować zwiedzanie tego miasta. Oczywiście miasto jest ogromne i możecie je zwiedzić na wiele sposobów, ale jeśli nie macie pomysłu, nasze filmy to gotowy plan zwiedzania i taka wycieczka naszymi śladami powinna Wam się spodobać. Zawsze w odcinkach podajemy ceny, adresy, linki do każdego miejsca, w którym byliśmy. Także widzieliśmy Wasze komentarze i zmieniliśmy szatę graficzną na kanale. Napisy teraz będą większe, bardziej wyraźne na ekranie, tak żeby Wam nic nie umknęło, no bo pisaliście, że czasem jest nieczytelnie, czasem czegoś nie możecie znaleźć, także linki jak zawsze w opisie, szata graficzna większa, literki <laughs> większe, nie przedłużamy, zaczynamy.
Pierwszym wydatkiem zawsze są loty. My wykupiliśmy lot z Warszawy, za który zapłaciliśmy 861 zł za dwie osoby. Na takie przedłużone weekendy zawsze jedziemy tylko z plecakiem, żeby było taniej. Lot kupiliśmy z wyprzedzeniem około miesiąca, więc jeśli zdecydujecie się na zakup z większym wyprzedzeniem, to na 100% znajdziecie taniej. Naszym zdaniem jest to dobra cena, no bo jeżeli na przykład nie mieszkacie w centrum Polski, a mieszkacie gdzieś na obrzeżach, jak my na przykład w Trójmieście, to gdzie byśmy się w Polsce nie wybrali, to i tak za benzynę zapłacimy krocie. Więc słuchajcie, 800 zł za dwie osoby w dwie strony do Rzymu, my uważamy tak.
Chyba spoko, tak, jeśli mieszkacie w Warszawie, to fajnie, bo my musieliśmy drałować z Trójmiasta, no i jeszcze koszty benzyny nam dochodzą, a mamy zawsze daleko.
Tak, ale tak, i napiszcie w ogóle, czy waszym zdaniem to jest spoko cena.
My wylądowaliśmy na lotnisku Rzym Fiumicino i z tego lotniska jest bezpośrednio transfer do miasta. Jest to autobus, który kosztuje 14 euro za dwie osoby, czyli na ten moment 65 zł i 58 groszy. Trasa z lotniska do centrum zajmuje trochę ponad godzinę, tyle samo trzeba liczyć na powrót, więc łącznie transfer kosztuje 131 zł i 16 groszy. Spoko, jeśli preferujecie właśnie taki tańszą formę, bo to chciałem <laughs> powiedzieć, nie taksówkami, tylko właśnie autobusem.
Zawsze możecie wziąć taksówkę, tak.
Tak, ja byłem zwolennikiem taksówki, ale tutaj Klaudia z mamą, <laughs> cebula była silniejsza.
<laughs> Cebula. Kolejnym większym wydatkiem jest nocleg. My szukaliśmy noclegu dla 3 osób, ponieważ zwiedzaliśmy go z moją mamą. Kupiliśmy nocleg obok stacji metra, tak aby mieć blisko do komunikacji miejskiej. Za nocleg zapłaciliśmy 2047 zł i 45 groszy, Polecamy Wam tą miejscówkę, bo jest naprawdę w dobrej lokalizacji i jak na ceny w Rzymie to nie wyszło aż tak drogo, jednak miejscówka ta nie była bez wad. Jedynym minusem była wilgoć, którą było czuć trochę w pokojach.
Tak, i był gdzieś tam grzyb taki widoczny w rogu, no i tak po 3 dniach już tak było, ciężko się oddychało po prostu, tak dziwnie, znaczy czuć było tą wilgoć w powietrzu i tak, to nie jest fajne.
Niestety, ale tak jest właśnie zimą, że oni mają nieogrzewane te miejsca, pomimo że tam był kaloryfer, no to ciężko jest to jednak ogrzać.
No tak. No i to miejsce jest tak na takim poddaszu, no ale miejscówka jest fajna, w sumie się tam tylko śpi, wiadomo, też chodzi o zdrowie. No, jak uważacie, link oczywiście w opisie. Teraz powiemy Wam o komunikacji miejskiej w Rzymie. My korzystaliśmy z pojedynczych biletów, które kosztują 1 euro i 50 eurocentów za sztukę. Taki bilet jest ważny na metro i autobusy na 100 minut, więc możecie na jednym bilecie korzystać z komunikacji miejskiej przez 100 minut. No w sumie <laughs> samo przez się rozumie, nie? Dlaczego to napisałem?
<laughs> Może tak podkreślić.
Okej. Teraz powiemy Wam o <laughs> Dlaczego? Teraz powiemy Wam o
Przepraszam, nie mogę tego opanować. Nie.
Jeśli korzystacie z naszego planu podróży, to my z metra korzystaliśmy 8 razy, co dało nam kwotę 12 euro za osobę, a bilety na 3 dni kosztowałyby już nas 18 euro, więc zaoszczędziliśmy w sumie 4 euro za osobę. Łącznie za komunikację wydaliśmy 24 euro, co daje nam 112 zł i 43 grosze. No my chcieliśmy spacerować, ale my po prostu lubimy. Ja też chciałem trochę kolano rozruszać i tak dalej. Także robiliśmy ile tam? 12, 15 km dziennie, coś takiego. Chyba troszkę mniej.
No, troszkę mniej, ale fajnie jest pochodzić tam.
No, coś takiego.
Jeszcze jak będziecie mieli fajną pogodę, tak jak my, super po prostu.
Tak, polecamy spacery w Rzymie.
Dokładnie. Jeśli chodzi o atrakcje w Rzymie, to większość, które my zobaczyliśmy, była za darmo, ponieważ samo miasto w sobie jest przepiękne. Liczne fontanny, punkty widokowe czy dzielnice oczywiście możecie zobaczyć, nie płacąc ani centa. Z płatnych atrakcji zobaczyliśmy tylko to, co znajduje się pod fontanną di Trevi, za którą zapłaciliśmy, uwaga, 8 euro za dwie osoby oraz Muzea Watykańskie, które już troszeczkę kosztowały, bo 34 euro za dwie osoby. Powinniśmy do tego doliczyć wejście do Koloseum za 16 euro plus 2 euro za opłatę rezerwacyjną, ale jako że byliśmy w Rzymie w pierwszą niedzielę miesiąca, to Koloseum i Forum Romanum jest za darmo, więc tutaj zaoszczędziliśmy aż 168 zł i 64 grosze. Łącznie na atrakcję wydaliśmy 42 euro za dwie osoby, co daje nam 196 zł i 74 grosze. Więc jeżeli zaplanujecie sobie podróż na początek miesiąca, czyli pierwszą niedzielę miesiąca, będziecie mieli Koloseum i Forum Romanum za darmo.
Ja bym za to zjadł coś dobrego.
No oczywiście.
W ogóle nasi sąsiedzi chyba założyli orkiestrę dętą. Była trąbka, teraz jest już, brakuje perkusji, zaraz już fortepian doszedł.
Tak, jest flet, są skrzypce, super.
Także, no ciekawe.
Ciekawe, czy to słyszycie w ogóle.
Bo my słyszymy. A teraz przejdziemy do ulubionej dla nas atrakcji, czyli lokalnego jedzenia, bo jak już wiecie, my czasem wolimy pójść na coś dobrego, niż wydać kasę na muzeum. Napiszcie w komentarzu, czy też tak macie, bo jeśli chodzi o włoskie jedzenie, nikomu nie trzeba go przedstawiać, bo jest znane na całym świecie. My jedliśmy tradycyjne potrawy wywodzące się właśnie z Rzymu, były street foody, najtańsze lokale, najwyżej oceniane restauracje oraz klasyki, czyli pizza. Jedliśmy dużo, więc nie sugerujcie się naszymi wydatkami na jedzenie. Łącznie za wszystko zapłaciliśmy 204 euro, co daje nam 955 zł i 62 grosze. Też nie było tak, że jedliśmy ponad miarę, bo content na YouTubie, tylko raczej było śniadanie, jakiś tam podwieczorek. Nie było chyba ponad miar, kolacja była. Nie było jakoś, że specjalnie dojadaliśmy, żeby było więcej pod materiały. Raczej tak normalnie jedliśmy.
Nie, jedliśmy normalnie.
Tak.
Co prawda ostatniego dnia się dofutrowaliśmy.
No ale to chcieliśmy się nafutrować.
Tak. Bo każdy zamówił makaron, do tego jeszcze pizza, no nikt, raczej, jeszcze tiramisu, więc no raczej nikt tak nie je. Ale my jedliśmy w restauracjach, a restauracje są drogie, więc jeśli chodzi o takie street foodowe jedzenie, to ono jest tam pyszne i tanie. Także tu możecie na pewno zaoszczędzić.
Dokładnie. Przechodzimy dalej, bo moglibyśmy długo o jedzeniu.
Zanim przejdziemy do podsumowania, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę, kliknijcie w dzwoneczek, dzięki temu nie ominie Was żaden materiał, a materiały są co niedzielę o godzinie 10. No i przejdźmy do podsumowania. Za loty, nocleg, komunikację miejską, atrakcje i jedzenie za dwie osoby na 3 dni w Rzymie zapłaciliśmy 4304 zł i 40 groszy. Najwięcej kosztował nas nocleg i jedzenie, a na tym naprawdę możecie przeoszczędzić. Napiszcie nam w komentarzu, czy dla Was to dużo, czy mało, czy byliście w Rzymie, czy planujecie Rzym. No i tyle. Do zobaczenia.
Albo w podróży.
Albo w restauracji. Cześć!
Cześć.